Wesołych świąt! Raz, dwa, trzy i...
Piękny dzień, nie tylko dzień Świętego Mikołaja, więc obfitujący prezenty, ale przede wszystkim właśnie na naszym jarmarku katowickim, na rynku w centralnej części miasta odpalamy przepiękną choinkę, czyli zapalamy te wszystkie piękne lampki, które ozdabiają i wprowadzają nas już tak rzeczywiście w ten okres przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Cały jarmark jest kompletny, mamy już wszystko, są budki, jest jedzenie, jest lodowisko, dwa koła, karuzela, scena, na której występują artyści, no i piękna choinka, która jest dopełnieniem tego wszystkiego. A dzisiaj jeszcze, co ważne, występuje zespół amatorów, ale profesjonalnych muzyków z Liceum Ogólnokształcącego numer trzy imienia Adama Mickiewicza z kapitalną energią, przepiękną muzyką. Warto śledzić ich kariery, bo to nie tylko dzisiaj będą występowali, będą występowali też na scenie w którymś z dniu tych właśnie oczekiwań do Bożego Narodzenia. Katowice są bardzo otwartym miastem i zapraszamy wszystkich, kto tylko ma ochotę i chęć przyjechać tutaj, zobaczyć, jak my tutaj świętujemy i przygotowujemy się do świąt. Niech przyjedzie, niech zobaczy, niech skosztuje trochę tej naszej katowickiej energii i atmosfery świątecznej.